Siemaneczko, ja jestem Liki Games i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i witajcie razem z Sylwią.
Cześć.
E, Ona dzisiaj nie będzie grała, to dlatego, że ojej, bo nam się zniszczyło, e, po prostu coś się stało z konsolą czy coś takiego. I e, właśnie Sylwia będzie dzisiaj nagrywać, dlatego macie lepszy, e, macie lepszy, e, macie lepszy widok. I tutaj, jak możecie słychać jakieś głosy, bo na przykład e, tam się budują obok nas i dzisiaj będziemy przechodzić parkour, który sama e, zrobiła Sylwia, tak?
Tak.
No i ja o, oczywiście nie patrzyłam.
Ale tak na szybko, bo Oliwia teraz będzie musiała jechać do bardzo ważnego miejsca.
No i ja razem z Oliwią, bo z naszą kuzynką, e, Oliwią i e, Lucy będziemy musieli jechać gdzieś, więc e, mam fotkę nie widzę e, tego, więc e, tego. Patrz, e, widzenia w nocy, więc zostawcie łapencję w górę, daj, dajcie lajka, subskrypcję i dzwoneczek i możemy zaczynać. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, na przykład e, Sylwia będzie na moim skinie, albo na swoim, na moim, na mojej konsoli będzie grała, a ja jej przygotuję tor. Co wy na to? Jak chcecie, to napiszcie.
Jak myślisz, będzie banalne?
No ja tak myślę, ale wiem, że ty się troszeczkę śmiałaś, czyli może to nie być takie proste, wiesz.
Tylko pamiętaj, żeby się nie patrzeć, bo tam będzie wybieranie.
Okej, okej. I jestem na kreatywie, ale nie mogę latać.
No.
He, he.
No.
Aha, już, pier- już drugi poziom i spadłam, dobra. Ale y, dlatego, że nie mam y, tego. Y, nie mam y, y, tego. Nie mam survivalu. To dlatego, że... No kurde.
No, co ty robisz?
Że, żebym na przykład od upadku bym zginęła i nie wiadomo, czy się odrodzę. Oj!
O!
Okej, co ja tu mam zrobić?
O nie, nie wziąłam ci wagonika. Szybko weź wagonik. Będziesz musiała wybrać jakąś drogę.
Dobra. Okej, którą, a która jest dobra?
No nie wiem.
Myślę, że ta.
Na pewno. <laughs>
Jak ty się śmiejesz, to chyba nie. Jedziemy, jedziemy, ale tam będzie przepaść, to co? Ale wolno jadę. Kurde, coś mi jeszcze tu wyświetliło się.
Mm.
O, to dobra droga.
Tam miałaś spaść.
Okej. Ja sobie tam tego nie usunę. Czemu tu chodzą grzybowe krowy akurat do tyłu? Dlaczego chodzą grzybowe krowy do tyłu?
Skąd ja mam wiedzieć?
A ja mam dziwną łapkę. Patrz, taką do góry. E, e, e.
E, e. Ale banalne. No wiesz co?
E, e.
E, e.
Zatrzymuj się, bo ty nigdy nie dasz rady. Ty masz teraz co dwa, no i zaraz będziesz miała co trzy.
E, oj!
Dwa, trzy, dwa, trzy.
O kurde. Czyli teraz teraz po dwa?
Teraz jest trzy.
Trzy.
Teraz jest dwa.
Dwa. Kurde, ja nie umiem na dwóch, ja umiem na trzy, jedną klatkę. Ej, dobrze, że nie wzięłaś z tego, wiesz. O, jak ja ci to zrobię, jak, jak e, napisz...
Przyciski?
Nie, nie przyciski. E, jak e, napiszecie w komentarzu, żebym ja jej... No patrz, ta grzybowa krowa chodzi do tyłu. Czy ona jest normalna? Pijaczka.
Mhm.
E, jakbyście chcieli, żebym ja robiła jakąś mapkę.
Nie spadnij.
E, no i tamta krowa też idzie do tyłu.
Ile tam krów jest?
Dlaczego one do tyłu chodzą? Co ty mi za krów, jakąś farmę krów? Patrz, patrz! Ona od lat... Ona latała. O nie. Jak, napis jak napiszecie w komentarzu, że chcecie, żebym ja robiła jej mapkę i będzie to naprawdę trudna mapka, no to zrobię. I mieliśmy dzisiaj iść do Netheru razem, ale się ten pad zniszczył, czy coś, albo konsola po prostu jest zła. <gasps> Nie boli cię ręka?
Trochę.
E, no to e, niestety tego nie nagramy. A z tego względu pomyślałam, że nagram taką mapkę, bo ona właśnie... A wiesz co? Może ja ci zrobię mapkę? No to...
A ja bym ci chciała pokazać twoją twarz, jak ty tłumaczysz, to tak zabawnie wygląda.
Tak?
No, tak.
<laughs> No.
Tak jakby ryba jakaś.
Oj. I właśnie, czy wam podoba się wam na mój skin? Bo Sylwia mówi, że się nie podoba.
Jest brzydki.
No, a twój to niby najlepszy, nie?
Nie.
No właśnie, no to co? Ale proste, no co to ma być?
No to ci zrobiłam proste dla ułatwienia, a ten labirynt już będzie ostatni.
Labirynt? Ale to takie krótkie, to może jeszcze coś porobimy, nie wiem co. Ale te krowy, to ja widzę, że w tym labiryncie będą krowy. Czy ty oszalałaś?
Nie? One wychodzą przez drzwi, jak to się stało?
No bo jak jest za dużo krów, to one same wychodzą, nie? Na przykład tamta se poszła na przechadzkę do tyłu.
Tamta jedna krowa lata. Ale Oliwia banalne, no wiesz co?
No, bo z nami jest tutaj kuzynka Oliwia, ale ma się nie odzywać, bo ona jak się odezwie, to wiesz co jest. Yy,
Bo Oliwia tutaj mi mówi do ucha, że jest banalna.
no.
Nawet tego otworzyć nie mogę, dobra. Wyłaź. Nie no, krowa! No i co to jest? Tu nawet nic nie widać.
Labirynt.
Wybijam trochę tych krów.
Nie!
<gasps> Sorry.
Zrobiłaś dziurę, nie możesz wybić krów, dlatego ja ci to zrobiłam, żebyś nie mogła stąd wyjść.
Ale tu nic nie widzę. O. O.
Jak ty to zrobiłaś?
Wygrałeś! Juhu! Co tu pisze? Wygrałaś czy wygrałeś?
Wygrana.
Aha. Okej, czyli możemy teraz zobaczyć ten cały parkour i może teraz...
I ja przejdę.
No może ty przejdziesz, ale patrzcie. Uhu. Ale wiesz co? Ja ci teraz pozmieniam tory i... Wiesz co? Możesz teraz się odwrócić i zamknąć oczy. I ja ci pozmieniam.
A jak mam kamerę trzymać? Dobra, będę jakoś trzymała.
I ja ci pozmieniam.
O Jezu.
Ja ci... Ej.
O.
Ja, ja ci zmienię tam różne rzeczy. O. O, widzisz, mówiłam, że będzie live.
Jest live?
No, nie, nie teraz.
Ej, palca pokazała.
Co, palca?
<laughs> Palca pokazała.
Dobra, możesz już patrzeć, bo zmieniłam tory.
Ała. Tak?
No tak.
Tak szybko?
No tak, tak.
To teraz ty trzymaj, proszę.
Proszę, proszę. Okej, ja też pokażę.
O, paluszki pokazuję.
Okej, czyli...
Chyba ci się podobają te paluszki. Ej, Jezus Maria, dobrze, że tego nie widziałam.
Nie masz nie latać.
A to ja nie w tą stronę poleciałam? No bo ja chcę do tego, do metki. Ej, jakiej mety? Do startu. O, sama dla siebie zbudowałam, no. Jestem. <laughs> Widzicie, jaka jestem dobra? <laughs> Wystarczyło tylko kucnąć. Nie ma to jak.
Się ręka trzęsie.
Hmm, masz często łapki. <laughs>
Napiszcie, kiedy byście chcieli live. I wiecie co? Za nie...
No co ja robię?
Za niedługo.
Widzicie, mi się ten skin nie podoba.
Piękny jest.
Jak chcecie, żeby y, y, Ricky go zmieniła, to y, proszę natychmiast napisać, masz go zmienić.
Ej, czekaj, daj mi dokończyć. Daj mi...
O.
No. <laughs>
<laughs> Co ona zrobiła?
e, I ja za niedługo e, w komentarzu, w komentarzach ja wam napiszę seed do tego świata, do naszej, e, do Minecraft konsola i będziecie mogli ze, z nami pograć, kto ma e, PlayStation.
Jak ja nie lubię chodzić po drabinkach. Albo coś.
No właśnie. E, to tutaj jest seed e, i można sobie pograć z nami. Jeżeli ktoś ma Minecrafta i ja wam napiszę wersję tego Minecrafta, jeżeli ktoś ma, to może dołączyć do, e, po prostu dołączyć do
<laughs> Co to?
No po prostu z nami grać na tym i może będzie ta osoba zaproszona na odcinek.
Jestem słaba w parkurach.
I w, y, co dwa dni będą, będziemy wybierać osoby, więc ja wam podam dzisiaj ten seed. Yy, I jak, yy, i napiszcie, czy yy, macie tego Minecrafta i wpiszcie na konsoli. To sobie go wpiszcie i jedna osoba yy, pierwsza, która napisze, że ma i wpisze ten seed, to będzie z nami jutro, w sumie nie, za tydzień, za cztery dni na przykład.
Nie umiem.
Co ty robisz?
<laughs> Zaraz nie wytrzymam.
No i widzisz sama, e, to będzie mogła e, z nami zagrać za cztery dni, pięć.
Nerwowo.
Będzie miała dostęp do naszego świata i może zaprosimy ją na odcinek. A później, a później kolejnego dnia wybierzemy jeszcze jedną osobę, więc...
Ale żem skoczyła. Jezu, ja nie umiem robić parkurów.
No jeżeli też chcecie serię z Robloxa, napiszcie.
Znaczy... <gasps> Ja chcę Robloxa!
No to właśnie yy, ta Sylwia chce, a nie wiem, czy wy chcecie.
No trzymaj to ładnie, a nie jakoś pokazywać półki. Mm.
<laughs>
Nie, no to się nie da przejść. Mogę to oblecieć?
No dobra, damy ci takiego bana, ale za to zostaw łapkę w górę.
<laughs> Dobra, to ja to oblecę i zostawię łapkę w górę.
Okej.
No Kończę się, żeby było fajnie.
Weź se wagonik. Ty nie wiesz, gdzie jest wagonik? Na torach.
Co ja zrobiłam?
No i właśnie e, e, mówiłam... E,
Nie wiem, tędy.
dobra, to poleć tędy. Sylwii.
Mm, dobra, patrzcie do góry.
Mówiłam... Aha.
Co się stanie?
Mówiłam Sylwii, że...
Albo nie do tyłu, ale dobry plan.
Żeby, że, że dostała, e, że wieszcie co? Że wybuchł jej ten dom pierwszego odcinka, trochę nam nie wyszedł, ale e, wybuchł jej dom, jak pamiętacie. I wcale się nie zdenerwowała.
Co się stało?
Co się stało? Źle to zrobiłaś, bo tam jest dziura.
<laughs> Ach, nie umiem.
Lucy źle zrobiła parkour. Dobra, zniszcz to pod sobą.
Jaka Lucy.
O Boże, bo ja nagrywałam z Lucy, wiesz? Nie wiem, czy oglądałaś. Odkucnij.
<laughs> Ale odkucnęłam. Teraz uwaga, robię parkura.
No i będziecie mieli, może... I ta osoba, która właśnie, powtarzam jeszcze raz, ta dostaniecie seed, wersję i konsolę, jaka ona jest.
Mm, to będzie trudne. Jezu.
Yy...
Po co konsolę?
No bo jak na przykład mają inną konsolę, no nie wejdzie ten sam seed chyba, nie?
Wejdzie. Idzie po prostu.
No to jak ktoś ma y, tego, tą konsolę, Oś, konsolę ma, podam seed i ta osoba, która pierwsza napisze tak mam i chcę być na odcinku, żeby do, i żeby po prostu dostać się do odcinku i do naszego świata.
Co ja zrobiłam?
Je będzie tam Lucy.
Trzymaj ładnie, a nie jakoś Lucy. <laughs>
E, Lucy będzie, będzie Sylwia.
A wy widzieliście, jak ja wyglądam? Oszałamiająco. <laughs>
Dobra, nieważne, no przechodź to, bo im się nudzi.
Eee.
A na końcu...
Jak to się stało? Nawet gałki już nie dotknęłam, a spadłam.
To wiesz co, możesz sobie przelecieć, bo ty jesteś naprawdę słaba. A co zjem?
To, dam, to ja dam subika. Jak przelecę.
To teraz... Dobra, to dasz subika. Przeleć też to, bo nie dasz rady.
Dam radę. Jestem sławna.
Ja nawet kanału nie mam. Właśnie napiszcie sobie, żeby Sylwia miała kanał. Co wy na to? Ona nie chce.
Ja nie chcę, jestem malutka.
<laughs> No na pewno.
Ja mam mało latek.
No dobra, przechodź to.
<laughs> Jestem taką dzidzią, która ma pięć latek, o.
Przechodź. Dobra, przechodź, przechodź, przechodź.
Wiecie, ile ja mam lat? Dwa. <laughs>
Dobra, ej, nieważne. I wiesz co, pod koniec możemy y, dołączyć piosenkę do tego, nie?
Ej, kto lubi Wita? <laughs>
Ale się popisujesz.
Jezu, jestem czerwona?
No, ona dzisiaj dostaje, nie wiem, ona dzisiaj jest pijana. No przechodź pod do, to bo nudne jest.
Nie mogę oddychać. Nie da się przejść.
No to przeleci i wygrałaś, nie?
To jest banalne.
No to przeleci, wygrałaś i za to oglądnij wszystkie moje filmiki.
O nie.
O, widać nasz, patrz, widać nasz w telewizorze.
Hello, semi bomby, semi bomby. Ja jestem po prawej.
A ja tu.
A tą rączkę miałam złamaną. Jakie to smutne.
Dobra, nieważne. Prze- Przeleć to wszystko i kończymy filmik i dajemy piosenkę.
Nie, ja nie chcę przelecieć. Piosenko jedna. A może mam pomysł, jak y, będzie tutaj dziesięć łapek w górę, to pod tym odcinkiem, na koniec odcinka zaśpiewamy tutaj piosenkę.
No chyba, że... No właśnie, zaśpiewam jakąś piosenkę, co?
No właśnie, będzie beka. Bo my w ogóle...
Jak będzie dziesięć łapek w górę, już pod którymś odcinkiem było dziesięć, więc jak teraz uzbieracie dziesięć, żeby nie było za mocno, bo dopiero się zaczynam, to będzie dziesięć. Chyba nie chcecie pięćdziesiąt, nie?
Dobra, to pod koniec odcinka będziemy śpiewać.
No.
Ale ma być...
Nawet takiego banału nie umiem przejść.
Nie. Jutro na odcinku będą Simsy, więc ja zaśpiewam jakąś piosenkę, a jak będę grała z Sylwią, to ona zaśpiewa.
Nie, ja chcę dzisiaj na odcinku. A jak następnym razem nie będę taka zabawna, to nie zaśpiewam piosenki.
Ale skąd... No, ale skąd wiesz, że oni dobiją tyle?
Bo to jest banal.
Dobra, no to ty będziesz śpiewać, a jak ja później będę śpiewać. Ale dobra, no przeleć.
No dobra, oblecę, to tylko labirynt ja chcę przejść.
No to...
A fajny. Buzia, jak ty trzymasz ten telefon? Jezus Maria. Bo my w ogóle nie możemy teraz nagrywać kamerą, bo by dzisiaj nie było...
No przełaź! A ja nie umiem nagrywać kamerą. Proste.
Bo się nie da nagrywać kamerą, bo bateria pada w pięć minut. Proste.
Ktoś na polu się dzieje. O, wygrałaś. Dobra, więc teraz ładnie zrób... E...
Piosenkę?
Nie, teraz...
No trzymaj to normalnie.
Dobra, zmień się na ten kadr tutaj. O.
No.
Pięknie. I śpiewaj.
Nie chcę. Śpiewam tak. <laughs> Dlaczego nie możesz mojej twarzy pokazać, żebym śpiewała? To ja może wejdę przed telewizor i będę śpiewała.
Nie, śpiewaj teraz.
Nie no, dobra. Uwaga. Coś, czekaj, muszę coś... O czym mam śpiewać?
O Minecrafcie.
O Minecrafcie, a może się nie... <gasps> Widzieliście tą krowę? <laughs> Co to się dzieje z krowami? Pokaż mi krowy.
Czekaj, przybliżę, przybliżę.
<laughs> Dobre.
No.
Dobra, zaczynam śpiewać. Muszę coś wymyślić.
Szybko, masz pięć sekund.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra. Cebula Minecraft. <laughs> Cebula Minecraft. Lubię śpiewać Minecraft. Minecraft jest najlepszy. Chcecie Robloxa? Macie Robloxa. <laughs> Minecraft jest najlepszy.
Dobra, dobra.
Robię tutaj rapa.
Zostawcie dzisiaj, zostawcie, zostawcie piętnaście łapek w górę za to.
Takiego dzisiaj snapa. Ej, ale to było fajne. Robię dzisiaj rapa. Takiego tutaj snapa. I, a mogę jeszcze zobaczyć te krowy? Pokażmy jeszcze te krowy.
Dobra, pokażmy te krowska.
A skąd one też... Patrz, zrobiłaś... Jak to się dzieje?
No bo jak ich za dużo, to nadlatują, nie?
A mój piesek pojechał do fryzjera.
Dobra, i teraz, y, teraz ty trzymaj kamerę, a ja coś zrobię.
No co teraz ty